Czołem! Był wczoraj odcinek o ulubionych komiksach i książkach mojej mamy. Dzisiaj mamy odcinek poświęcony ulubionym komiksom i książkom mojej teściowej, bo teściowa to tak naprawdę druga mama. Tak? Ja zawsze do tego podchodzę. Zresztą no się mówi, tak? Mamo, tak? I tu jest ciekawa rzecz, ponieważ moja teściowa bardzo mocno wsiąknęła w literaturę, kulturę azjatycką. Ona bardzo teraz dużo ogląda anime, ogląda bardzo dużo seriali koreańskich, japońskich. On bardzo się w tym odnalazła i czyta od groma literatury tej japońskiej, koreańskiej. Naprawdę kupuje tego dużo. Sam dzięki niej też się trochę tym literaturą zaraziłem, więc będą od wakacji pojawiać się już w końcu recenzje poszczególnych książek, po które ja tam sięgam z jej biblioteki, bo tego jest naprawdę dużo. Ja sam nie wiedziałem, ile tego już na naszym polskim rynku jest, więc to naprawdę będzie tego sporo. Natomiast też już zacząłem też zbierać mangi. Ona sama zresztą dołączyła do tego zbioru i też czasem dokupi jakąś mangę czy serię mangową. Między innymi kupiła Metamorfozy. To jest, też będzie to zrecenzowane bodajże w wakacje, bo ja muszę do końca przeczytać te Metamorfozy. I też mi wyznaczyła 5, jak na razie, ulubionych jej komiksów i 5 ulubionych książek. Przy czym zaznaczyła, że jeżeli idzie o komiksy, to ona dopiero w ten świat komiksu od niedawna, dzięki też mnie, wchodzi. A więc prawdopodobnie za rok może się to drastycznie zmienić, ponieważ odkrywa dopiero świat komiksu. Tak jak moja mama, jak wam mówiłem w poprzednim materiale, ona w tym świecie komiksu od początku była, od nastolatki była w tym świecie komiksu. Zresztą to mnie jako dzieciaka zaraziła komiksem, zanim zaraziła książką. Tak moja teściowa dopiero świat komiksu odkrywa. I to jest ciekawe, ponieważ mamy tu zupełnie inną perspektywę, perspektywę osoby, która odkrywa świat kultury azjatyckiej i bardzo mocno weszła właśnie w świat mang, czy tam manhw, w zależności przez co to jest wydawane, czy koreańskie, czy japońskie. I naprawdę fajnie, fajnie wyszło to pierwsze zestawienie. A więc na miejscu piątym Ona i jej kot. Bardzo krótka nowelka, jednotomowa, która uważam jest świetna. Ja tą książkę, ten komiks kupiłem dla mojej żony, jak długo do niego polowałem, bo on już wypadł z obiegu wtórnego, znaczy obiegu pierwszego i był tylko w obiegu wtórnym i tam chodził za naprawdę porąbane pieniądze i jeszcze nie mogłem go upolować, bo zawsze, zawsze jak ktoś to wystawił, to szybko znikało. I udało mi się na jednych targach, bodajże Gdańskich Targach Fantastyki w zeszłym roku, udało mi się ten komiks dorwać na stoisku antykwarycznym.
Zabuliłem za niego trochę, ale nie żałuję. Jest fenomenalnie napisany. To jest krótki, zwięzły komiks i z tego, co teściowa powiedziała, bardzo jej się podobała ta relacja, gdzie narratorem jest właśnie kot i opowiada historię swojej pani, bardzo trudną historię i jak pomaga jej przezwyciężyć demony. I bardzo jej się to spodobało. Właśnie ta relacja, ta perspektywa, że narracja jest z punktu widzenia wyratowanego kota, który przez to, że został wyratowany przez samotną w zasadzie młodą kobietę, później odwdzięczył się tym samym ją ratując przed popełnieniem kroku, od którego już nie ma odwrotu. I ten komiks jest pod tym kątem cudownie skonstruowany, cudownie napisany, mimo że tam nie ma jakby dużo tekstu, ale jest ogromna ilość treści, treści w rysunku, treści w tych krótkich słowach, które są wypowiadane, w tej narracji. To jest cudowna rzecz. O tym komiksie będę miał osobny materiał w niedalekiej przyszłości. Także naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo polecam. Ja wiem, to trzeba upolować z drugiej ręki, ale jeżeli macie możliwość, szukacie dojrzałego komiksu, takiego dojrzałego komiksu obyczajowego, obowiązkowa pozycja. Na miejscu czwartym Kłamstwa Bogów. Coś, co udało mi się na nowo zdobyć, bo to był druk na życzenie ostatnimi czasy. I teściowa mówi, że właśnie kiedyś to czytała, teraz sobie to odświeżyła, bardzo się to podoba. Jest to komiks młodzieżowy, również to jest w zasadzie melodramat, tak bardziej, nie? Obyczajowo dramatyczny, coś w tym stylu, może, bo to jest trudny komiks, poruszający, mimo że bohaterowie są nastoletni, tak? Są 13-letni, 14-letni, to tam jest przedstawiona naprawdę bardzo trudna tematyka. Tam jest właśnie tematyka, gdzie dziewczyna została sama, opiekuje się dużo młodszym bratem, musi chodzić do szkoły i udaje, że mieszka z ojcem, który wybył z domu i nie wrócił. I zostawił dzieciaki same. I to jest naprawdę bardzo, bardzo smutna, bardzo poruszająca historia. I też jak właśnie z teścią rozmawiałem, ją mocno też dotknęło to podejście, jak czasami dzieci muszą przedwcześnie dorosnąć. Muszą, bo nie mają wyboru. I ten komiks mam go umówionego na moim blogu, a ja go chcę jeszcze omówić osobno na kanale. To jest komiks, który bardzo mocno uderza w uczucia, w emocje. Jest bardzo dojrzały, chociaż początkowo się taki nie wydaje. Wydaje się, że to będzie taka lekka opowieść szkolna, nic bardziej mylnego. Z każdym kolejnym rozdziałem jest coraz trudniej, coraz poważniej. Tam są naprawdę bardzo trudne tematy poruszone, ale są poruszone w sposób niezwykle umiejętny. Z finałem, który no jest taki słodko-gorzki, ale dobry, jest tak naprawdę dobry. Pięknie, pięknie to się tak naprawdę kończy i ja do tego komiksu, ja go znam na blachę, tak, ja do niego wielokrotnie wracałem. Na miejscu trzecim coś, co mi Tesia powiedziała, też się bardzo poruszyło, osobiście ją mocno poruszyło, czyli Słyszę Twój głos. Jest to znowu komiks obyczajowy, jednotomowy, zresztą tak jak wszystkie komiksy na tej liście. I dla niej to było, jak on powiedziała, ogromny pokład emocji pod kątem głównej bohaterki, która rozmawia przez telefon z nieznajomą osobą i próbuje tą rozwiązać, tą zagadkę, kim ta osoba jest. Próbuje tą osobę spotkać. I w toku całej opowieści okazuje się, że prawda jest o wiele bardziej złożona. To jest w zasadzie dramat psychologiczny. Ten komiks, mimo że wydaje się jako obyczajówka, on jest w mojej opinii dramatem psychologicznym, przecudnie narysowanym i przepięknie poprowadzonym. Jest niezwykle dojrzały. W mojej osobistej opinii ten komiks, Słyszę Twój głos, powinien znaleźć się jako lektura dodatkowa w szkole średniej dla osób, które idą na psychologię. Mówię to z ręką na sercu. Ten komiks powinien się tam znaleźć. Jest niezwykle dojrzały. Jest niezwykle dojrzały i pod tym kątem przepiękny. Także polecam. Na miejscu drugim coś, co ją mocno urzekło wydźwiękiem i relacją postaciami, która jest pomiędzy nimi ogromna różnica wieku, ponieważ mówimy o nauczycielce i uczniu szkoły licealnej oraz o tym, jak osoba młoda stara się sobie, znaczy osoba nastoletnia stara się spełnić marzenia mimo przeciwności losu, a osoba 30-letnia stara się pozbierać po wydarzeniach, które miały miejsce, a mianowicie Ogród Słów. Ja ten komiks omawiałem na kanale, omawiałem go też na moim starym blogu. Odsyłam do tych materiałów. To jest przecudna rzecz. W ogóle też odsyłam do animacji, która jest cudownie zrobiona. To jest 40 parę minut. Na YouTubie możecie znaleźć po angielsku. Jest przepięknie, przepięknie zekranizowane. Naprawdę te kolory są przecudne. I mamy dwoje postaci spotykających się właśnie w ogrodzie, w parku miejskim. Każde z nich ucieka przed deszczem, chowa się w altanie i Z czasem ta relacja pomiędzy nimi zaczyna się zacieśniać, zaczynają rozmawiać, zaczynają się sobie zwierzać ze swoich marzeń, ze swoich pragnień, ze swoich demonów i to im pomaga przezwyciężyć problemy. Przecudna opowieść, obyczajowa, dojrzała o tym, że nawet różnice pokoleniowe mogą powodować, że możemy znaleźć wspólny język, możemy sobie wzajemnie pomóc, nawet będąc dla siebie obcymi. Także polecam, odsyłam do recenzji pełnej na kanale, właśnie Ogród Słów znajdziecie. Dla mnie jedna z najfajniejszych mang, zresztą no, mam ją też tutaj w kolekcji u góry. I na miejscu pierwszym coś, co moją teściową bardzo zauroczyło, ponieważ zna dobrze książkę, uwielbia książkę, natomiast komiks ją kompletnie zaskoczył i po części od tego komiksu zaczęła się jej się większa przygoda właśnie z komiksem, czyli komiksowa adaptacja powieści Zabić Drozda. I to jest zrobione bomba. Ja Zabić Drozda omawiałem na moim starym blogu. Chyba to przepadło, niestety, w wyniku awarii. Natomiast ja będę Zabić Drozda jeszcze raz omawiać na moim kanale. Ja już parę razy wspominałem zresztą o tym komiksie. W ramach adaptacji literatury chcę właśnie omówić Zabić Drozda i tam właśnie między innymi będzie ten komiks, ekranizacja, odniesienie się do powieści. Natomiast tak, zgadzam się z nią. Zabić Drozda jako adaptacja komiksowa jest zrobiony fenomenalnie, jest przecudnie zilustrowany, jest jeden do jednego wręcz wyjęty pod kątem dialogów, pod kątem tego, jak została stworzona scenografia, przedstawione postacie, cała chronologia wydarzeń. To jest naprawdę cudowna adaptacja, jedna z najlepszych adaptacji komiksowych, jakie wpadły w moje ręce i mamy je w bibliotece. Naprawdę warto, warto. Jeżeli jeszcze nie mieliście styczności z książką Zabić Drozda, sięgnijcie chociażby po adaptację komiksową, która z tego co wiem jest dalej dostępna na rynku i warto, naprawdę warto, jest przecudnie narysowana, przecudnie napisana w takim poręcznym formacie. Naprawdę szybko się to czyta. No i oczywiście potężnie gra na emocjach. Także to jest te 5 jej ulubionych komiksów, przynajmniej póki co, bo pamiętajcie, ona dopiero wchodzi w świat komiksu, a więc na miejscu piątym Ona jej kot, na miejscu czwartym Kłamstwa Bogów, na miejscu trzecim Słyszę Twój głos, na miejscu drugim Ogród Słów i na miejscu pierwszym Zabić Drozda, w sensie komiksowa adaptacja Zabić Drozda. Teraz jeżeli idzie o książki, no i tutaj to jest bardziej pod kątem serii, z wyjątkiem powiedzmy pierwszego miejsca, gdzie będziemy mieli jeden konkretny tytuł. A więc na miejscu piątym coś, co ja sam będę musiał nadrobić, a ona ma dość sporo tego w bibliotece, więc no nie będzie problemu, a mianowicie ogólnie kryminały od Läckberg. Ona bardzo lubi ten kryminał norweski, ona w ogóle bardzo dużo siedzi w książkach kryminalnych, bardzo, bardzo lubi te klimaty. Zresztą na tej liście to nie będzie jedyny cykl kryminalny, który jej się bardzo podoba, natomiast mając wybrać tak właśnie takimi cyklami, do czego najmilej wraca wspomnieniami, że to się bardzo jej płynnie czytało, lubiła rozwiązywać te zagadki razem właśnie ze śledczym, z głównym bohaterem, lubiła ten klimat, te opisy, lubiła samo podejście do pomysłu na tą zbrodnię, na przestępstwo, które trzeba było rozwikłać. To są właśnie te książki Läckberg. Jakby też mi wytłumaczyła, nie ma ulubionej książki Läckberg, po prostu lubi jej książki, lubi jej styl. Nie ma jakby takiej jednej, jedynej, która by non-stop wracała. Nie, po prostu lubi ten styl. I z tych książek skandynawskich kryminałów, no to właśnie Läckberg jakby tak najbardziej w sercu się zakorzeniła. Ona to właśnie ten klimat kocha, uwielbia, się dobrze w tym czuje. I pozostając w temacie właśnie cykli kryminalnych, na miejscu czwartym uwielbia książki Severskiego, co w sumie nie dziwi, bo Severski naprawdę, z tego co wiem dobrze, ja nie czytam jeszcze nic Severskiego, muszę to nadrobić. Tak, wiem, grzech, ale obiecuję, że nadrobię teraz w najbliższym czasie, żeby w tym roku chociażby w formie audiobooków kilka książek Severskiego. Natomiast z tego, co mi powiedziała, najbardziej uwielbia z książek Severskiego ten taki cykl szpiegowski. Dzięki temu cyklowi też ona jakby zaczęła się bardziej interesować się w ogóle historią, bardzo lubi ten jego styl, podejście do konstrukcji postaci, do konstrukcji fabuły, przebiegu całej tej zagadki, więc mocno w to wsiąknęła. Także na miejscu piątym Läckberg, na miejscu czwartym Severski i to są takie jakby jej ulubione cykle kryminalne, ulubioni obecnie autorzy cykli kryminalnych, do których ona po ich książki jakby sięga w ciemno, tak? Po prostu jeżeli widzi kolejną książkę, której jeszcze nie czytała tych autorów, to ona po prostu w ciemno po to sięga i najczęściej zostaje na półce. Wiadomo, nie wszystko idealnie może trafia w jej gust, ale większość z tego, no to jest taka u niej topka, topka. Na miejscu trzecim to jest dość rozbudowane. Są to ogólnie cykle o sile kobiet, ale w formie historycznej. I tutaj wymieniła mi kilka, ja to przeczytam dokładnie, bo to jest kilka sag. I to jest tak. Saga wołyńska, saga krynicka, Wiek miłości i Wiek nienawiści, Ja kobieta i, żebym teraz nie pomylił, Aleja Róż. Nie, Szłam Aleją Róż, tak? Szłam Aleją Róż, chyba tak to było. W każdym razie są to, ja tych cykli nie czytałem, to jest dopiero przede mną, też sięgnę po to. I są to książki, powiedzmy, okołohistoryczne, przedstawiające jakąś relację, jak silne musiały być postacie kobiece, czy w ogóle kobiety, w różnych, no, wycinkach naszej przeszłości, tak, w naszym czasie. I to są naprawdę dla niej ważne, ważne rzeczy. Ona mówi właśnie, że to jej się o wiele bardziej podoba od chłopek, których po nie sięgnęła też właśnie siłą rzeczy i mówi, no nie przetrwała chłopek. Natomiast właśnie te cykle o tej sile kobiet, to ją bardzo wciągnęło. I ona mówi, to naprawdę jest dla niej ważne. I dzięki też takim książkom ona zaczęła się bardziej interesować ogólnie historią, ponieważ nigdy się tym tematem za bardzo nie interesowała, natomiast zapamiętuje teraz różne wydarzenia historyczne, jakieś daty, jakieś postacie i tak dalej, właśnie dzięki takiej literaturze, ponieważ umie się utożsamić z tymi bohaterkami. To jest bardzo ważne, bo to jest naprawdę fajna rzecz, że właśnie autorki i autorzy takich książek, jak przedstawiają właśnie jakieś postacie kobiece na tle historycznym, robią to w tak umiejętny sposób, że czytelnik, który to na przykład stronił od literatury historycznej, nagle zaczyna się tą historią interesować i zapamiętuje właśnie faktografię, bo jest to przedstawione w sposób przystępny, a nie tak jak w szkole pod kątem tabelki wykuj, zalicz, zapomnij, tak? Także na miejscu trzecim cykle o sile kobiet właśnie w realiach historycznych. Na miejscu drugim ogólnie ma literaturę japońską i koreańską, tak? To w ogóle te książki, co wychodzą z literatury japońskiej i koreańskiej, natomiast wyróżniła jedną, najbliższą jej sercu, to w tym wypadku wyróżniła taką jedną najbliższą jej sercu, którą ja właśnie mam na tapecie, że będę to teraz czytać. Prawdopodobnie w przyszłym tygodniu tego usiądę, żeby to przeczytać. To jest króciutka książeczka, a mianowicie Równanie profesora. I z tego, co mi powiedziała, ją to najbardziej jakby, jak to powiedzieć, dotknęło jej serca, tak? Coś w tym stylu. Bardzo to było dla niej emocjonujące przeżycie, bardzo się w tym zatopiła. Jak ona uwielbia te książki koreańskie, japońskie. Oczywiście również one mają różny dla niej poziom i nie wszystkie są super, niektóre są tylko dobre, albo takie, jak ona powiedziała, na raz, ale większość jej się straszliwie podoba. Natomiast Równanie profesora, z tego co zrozumiałem, to ona chyba do tego wróciła. Zresztą tak jak ma swój ulubiony serial koreański, który obejrzała już chyba z 4 razy, czyli Czekolada. Polecam. Będę miał osobną recenzję tego serialu. To jest przepiękny melodramat, przecudny melodramat. I ja uwielbiam Czekoladę.
Ja, w sensie ten serial Czekoladę. Ja w ogóle przy muzyce z tego serialu piszę między innymi część mojej literatury romantycznej, chociażby Nasze Błękitne Lato, tak? I teściowa właśnie już 4 razy obejrzała ten serial i mówi, że może do niego wracać. I właśnie dla niej Równanie profesora jest na tym samym poziomie, co ten serial. Jest właśnie tak bardzo emocjonujące, tak bardzo dotykające serca. Więc naprawdę fajna rzecz. I ja liczę, że naprawdę też mi się to tak mocno spodoba. I na miejscu pierwszym coś, co mnie totalnie zaskoczyło, coś, co ja musiałem sobie odświeżyć, wyodrębnić z meandrów pamięci, ponieważ ja to dawno, dawno temu czytam jako nastolatek, a lubię film. Znam ten film. Zresztą ona też uwielbia film z Gregorym Peckiem, bo są dwie ekranizacje, ta starsza z Gregorym Peckiem, ona ją kocha. Mianowicie film w zasadzie książka postapokaliptyczna, książka science fiction, Ostatni brzeg. Rewelacyjna powieść. Ja ją sobie obecnie odświeżam. Będzie prawdopodobnie w wakacje. Będzie w ramach adaptacji literatury omówienie Ostatniego Brzegu właśnie z tymi też dwoma ekranizacjami, jedną taką australijską ekranizacją telewizyjną, drugą tą z Gregorym Peckiem. I Ostatni Brzeg jest książką post-apo, książką science fiction, która niestety może dalej kiedyś w przyszłości się spełnić. Mianowicie mamy historię po wojnie termojądrowej i ludzkość, raczej niedobitki ludzkości schowały się w Australii. To jest jedyny rejon, który nie został dotknięty promieniowaniem. Natomiast sytuacja jest taka, że promieniowanie zabiło w zasadzie większość życia na Ziemi, prawie że całe. Oceany i tak dalej są, prawie wszystko jest martwe. Niewiele tego życia pozostało, natomiast zbiera się ogromna chmura radioaktywna, która idzie w kierunku Australii. I Ostatni brzeg mówi o wyprawie, ponieważ powyżej 60 równoleżnika zostaje przekazany sygnał, że promieniowanie spadło. Jest jakiś sygnał, którego nie mogą do końca rozszyfrować, ale wychodzi na to, że tam są ludzie żywi. I okręt atomowy wyrusza na ostatnią wyprawę odkryć, czy faktycznie powyżej 60 równoleżnika da się żyć, czy życie tam przetrwało. To nie jest książka z happy endem, natomiast jest bardzo ważna, bardzo niestety aktualna. I ja pamiętam filmy, one są świetne, one są długie, te filmy trwają po 3 godziny bodajże, czy coś koło tego, ale są świetne. Książki już samej tak dobrze nie pamiętam, natomiast sobie teraz odświeżam i to się, powiem szczerze, od razu w to wpadasz. Po prostu to jest, jeżeli ktoś lubi dojrzałą literaturę, taką właśnie, to jest taki przykład literatury post-apo, która jest turbo dojrzała. To jest w ogóle, no, poziom wiecznej wojny, powiedzmy sobie to uczciwie. To jest poziom wiecznej wojny.
Także Ostatni brzeg, też mi teściowa powiedziała, dla niej jest bardzo bliski, to jest jej ukochana książka. Koło również właśnie Zabić Drozda, który właśnie, jak widzicie, zgarnął pierwsze miejsce u niej na jej liście komiksowej. Natomiast Ostatni brzeg, ja też z nią już trochę na ten temat rozmawiamy, ona właśnie też wspomina zarówno tą ekranizację z Gregorym Peckiem, jak i też same wydarzenia, które są poruszone w książce, te emocje, tą sytuację społeczną, te tarcia między postaciami, to jest dla niej coś fenomenalnego. Także widzicie, moja teściowa, która twierdzi, że nie czyta science fiction, jej ulubioną książką jest Postapokalipsa, Ostatni brzeg. No. <laughs> Taka ironia. Także kończąc materiał, właśnie 5 ulubionych jej komiksów to jest Ona i jej kot, Kłamstwa bogów, Słyszę twój głos, Ogród słów, Zabić Drozda pod kątem komiksowej adaptacji. A jeżeli idzie o książki, to ogólnie cykle, te książki Läckberg, książki Severskiego, cykle o sile kobiet w realiach historycznych, literatura japońska i koreańska, a przede wszystkim z nich najbardziej jest wyrażone Równanie profesora oraz na miejscu pierwszym Ostatni brzeg, czyli rasowe post-apo w takim realistycznym odniesieniu. To tyle, jeżeli idzie o ten materiał. Komentarze są wasze, piszcie, co wy o tym sądzicie. Piszcie, jakie książki waszych teściowych są ulubione, o ile macie z nimi dobre <laughs> relacje i o ile właśnie rozmawiacie na takie tematy. Jestem ciekaw waszego zdania. Także ja pozdrawiam wszystkie teściowe, bo ja ze swoją teściową świetnie żyję i naprawdę my mamy sporo wspólnych tematów. Także jestem mega zadowolony z mojej teściowej. Także zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrypcji. Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca tego materiału i widzimy się w kolejnych filmach. Hej!